Salimiec SB. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Epiktetem z Hierapolis. Już raz się spotkaliśmy i było to spotkanie nader pouczające. Okej, nie wracajmy już do przeszłości, bo cenny czas przecieka nam przez palce. Nie zatrzymujmy się i zaczynajmy. Epiktecie, czym chciałbyś się dziś z nami podzielić? Jaki temat chciałbyś poruszyć? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Epiktetowi z Hierapolis. Nie usiłuj naginać biegu wydarzeń do swojej woli, ale naginaj wolę do biegu wydarzeń, a życie upłynie ci w pomyślności. Ha! Włożyłeś kij w mrowisko. Teraz wszyscy mówcy motywacyjni, spece od rozwoju osobistego i ludzie dążący po trupach do wyznaczonego celu, czy wyznawcy kultu woli rozszarpią cię na drobne kawałeczki, a kawałeczki te pożrą ze smakiem ptaszyska zwane parciem na szkło i rzucaniem się na taśmę. Nie daj sobie jednak, miły Epiktecie, w kaszę dmuchać i pogadajmy chwilę o tym, co miałeś na myśli 20 wieków temu, kiedy wypowiadałeś te słowa. Powtórzmy. Nie usiłuj naginać biegu wydarzeń do swojej woli, ale naginaj wolę do biegu wydarzeń, a życie upłynie ci w pomyślności. Kontrola tego, czego nie sposób kontrolować, jest pozbawiona sensu. Taka kontrola kosztuje dużo, dużo energii i tak naprawdę w ogóle nie jest możliwa. Kontrola czegoś, czego nie możesz kontrolować, powoduje frustrację. Taka kontrola wpędza człowieka w kompleksy, niszczy jego poczucie sprawczości. Taka kontrola jest trującym bluszczem. Kontroluj sobie do woli to, co możesz kontrolować. Swoje reakcje, swoje wybory, swoje uczucia, ale świat zewnętrzny, okoliczności i zdarzenia znajdują się poza Twoją kontrolą. Wesoło sobie idą we własnym rytmie, beztrosko pogwizdując i śmiejąc Ci się prosto w twarz. Tak. Weź to pod uwagę, kiedy Twoja wola i Twoje ego prężą muskuły. Prężą je tak naprawdę nadaremno. Pamiętajmy, nie usiłuj naginać biegu wydarzeń do swojej woli, ale naginaj wolę do biegu wydarzeń, a życie upłynie ci w pomyślności.
Jesteśmy plastyczni. Postarajmy się więc przystosować. Elastyczność i umiejętność adaptacji są kluczowe podczas czasu burzy i naporu. Jeśli wszystko się pali, wali, rozpada w proch, to nie masz możliwości kontroli, ale masz możliwość otrzepać się z pyłu, rozgrzebać gruz pantofelkiem i ruszyć daleko, daleko w poszukiwaniu nowych pastwisk, nowych zdarzeń, nowych wyzwań. Byle szybko, aby opadająca chmura kurzu nie pochłonęła cię i nie przesłoniła horyzontu, który zachęcająco otwiera się przed tobą. Dostosuj się. Wolę nagnij do biegu wydarzeń. Jeszcze raz, nie usiłuj naginać biegu wydarzeń do swojej woli, ale naginaj wolę do biegu wydarzeń, a życie upłynie ci w pomyślności. Rachmiet, spasiba, thank you, do widzenia, Epiktecie z Hierapolis. Bardzo miło było cię znów spotkać, bo cały czas tylko ten Marek Aureliusz i Marek Aureliusz. <laughs>